Witam, nasza firma Auto Gaz Aries prezentuje Audi A6 C5 w wersji Quattro z silnikiem 2.7 biturbo o mocy 230 koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent Plug and Drive. Kolejno w komorze silnika na podszybiu umieszczony został komputer sterujący. Dalej następnie widzimy filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, reduktor Genius Max zamocowany został pod reflektorem oraz wtryskiwacze gazowe umieszczone zostały pod osłonami silnika. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz na życzenie właściciela umieszczony został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 70 litrów, średnicy 650 i wysokości 270 mm. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Audi A6 z instalacją gazową BRC.